Jesteście, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. One zostały zapisane w 5. rozdziale tejże Ewangelii, wersety od pierwszego do pierwszej części wersetu 12. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają, prześladują was i gdy z mojego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, dzięki Bożej łasce, dzięki temu, że Boży plan, Boży zamysł realizuje się w naszym życiu, w życiu świata, w którym żyjemy. Gromadzimy się na dzisiejszej Eucharystii w liturgiczną uroczystość Wszystkich Świętych. Dzisiaj wyjątkowość polega na tym, że spotykamy się bez perspektywy cmentarza. Zauważcie, poprzednie rocznice uroczystości zawsze miały w perspektywie cmentarz, bo byliśmy na Eucharystii, słuchaliśmy słowa, a potem w różnych okolicznościach rozchodziliśmy się, czy dzisiaj można nawet powiedzieć, rozjeżdżaliśmy się w różne miejsca, aby po południu stanąć przy grobach. W tym roku troszkę inaczej. Spotykamy się na liturgii, aby całym sercem, całym umysłem przylgnąć do tej cudownej inicjatywy Bożej. Chcę, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Oto najgłębsze pragnienie Bożego serca. Bóg pragnie zbawienia nas wszystkich. Bóg pragnie naszego zbawienia i dlatego przygotował nam niebo, przygotował nam tę wieczną rzeczywistość, która ma być dopełnieniem, ukoronowaniem, zwieńczeniem naszego życia. O tym niebie. Moi drodzy, o tym niebie pokazuje nam dzisiaj Apokalipsa świętego Jana Apostoła. Dzisiaj, jeśli pozwolicie, chciałbym zwrócić waszą uwagę na jedno zdanie w tym pięknym fragmencie. Ten opis, który się tam pojawia, opis tego tłumu, którego nikt nie mógł policzyć, z każdego narodu i wszystkich pokoleń, ludów i języków. To jest, tak możemy powiedzieć, To jest Boża wizja. Ona mówi, tam zobacz siebie. Tam jest Twoje miejsce. Mówię do kandydatów do nieba. Jeśli się ktoś do nieba nie wybiera, to jego problem. To jego problem. Dla niego nie mam w tym miejscu perspektywy i propozycji. Boża propozycja jest niebo. Kandydaci do nieba mogą zobaczyć siebie w tym tłumie. I teraz, co ich wyróżnia? Oprócz tych, powiedzielibyśmy, no podziałów na rasy, na języki, że są z wszystkich pokoleń. Wyróżnia ich głos donośny. Oni wołają zbawienie w Bogu naszym, zasiadającym na tronie i w baranku. Zamieniam słowo zbawienie na to, jak to można rozszerzyć to rozumienie tego słowa: wybawienie, ocalenie, ratunek. To ludzie, którzy w swoim życiu doświadczyli, że zostali wyratowani z wielkiej opresji, z wielkiego zła. I oni zachowali w sobie pamięć tego, co Bóg dla nich uczynił. Proszę siostry i brata, tożsamością kandydata do nieba, tożsamością ucznia Jezusa jest pamięć o tym, że ratunek i ocalenie pochodzi od Boga. Można powiedzieć, to ci, którzy w swoim ziemskim życiu obstawili tę jedną kartę, postawili na Boga. I to jest ich karta, za którą poszli. Oni uznali, że można w życiu zaufać Bogu, że Bóg jest w stanie przeprowadzić ich przez każde doświadczenie, przez każdą próbę. Można użyć jeszcze innego porównania. Proszę siostry, proszę brata, czasami my napotykamy takie doświadczenie, przeżywamy je, że jesteśmy w takim miejscu przed ulicą, w jakimś nieznanym mieście i jesteśmy lekko zagubieni.
I wtedy, jak mamy telefon, czy iPhone'a, czy dzwonimy, słuchaj, jestem tutaj i tutaj, nie mogę, nie wiem, jak się mam znaleźć, jak mam dojść do ciebie. Albo chociażby takie banalne, że jestem u przyjaciół i wyobraźcie sobie, nie trzeba wyobrażać, że na klatkach schodowych nie ma już napisów. I nie pamiętasz, w którym mieszkaniu on mieszkał. I teraz zadzwoń na właściwy czy niewłaściwy numer. Dzwonisz telefonem, słuchaj, który numer? Aha, no dobra. Albo sąsiada dzwonisz, może pomoże i wpuści. Bóg w naszych doświadczeniach, kiedy my mamy też sytuację, nie wiem jak, co zrobić, jak przeżyć, jak wyjść z tej trudnej sytuacji, wołam do Niego. Zbaw mnie, ocal mnie, ratuj mnie, wybaw mnie. Tak jak tamci, którzy wyznają zbawienie w Bogu moim i w Baranku. Czy ich słowo ma znaczenie? Tak. Bo potem anioł Boży tłumaczy i starcy tłumaczą Janowi, że to ci, którzy przeszli przez ucisk, to ci, którzy przeżyli to ostatnie błogosławieństwo, którzy cierpią dla sprawiedliwości. Oni odkryli, że z tego wielkiego zła, jakie im świat zgotował, oni zostali wyrwani i ocaleni. To jest dobra nowina, którą dzisiaj Pan Bóg nam objawia i pokazuje. Niebo, miejsce dla nas. Bóg jako ten, który ratuje, ocala, zbawia z tych trudnych sytuacji, w których człowiek się znajduje. Psalm, który dzisiaj wysłuchaliśmy, Psalm 24, werset 1, zawiera słowa wyznania. Do Pana należy ziemia, wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Proszę siostry, proszę brata, od tego wersetu powtórzę 24 psalm, werset 1. Od tej prawdy zawartej w tym wersecie do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. Bardzo wiele zależy.
Bo kiedy przychodzi doświadczenie i próba, to ona ma moc przesłaniania nam wszystkiego. I wtedy się wydaje człowiekowi, że na pewno to go przerasta, przekracza, że nie poradzi sobie czy coś. Ale jeśli w sercu i umyśle zachował człowiek pamięć, że do Pana należy ziemia, że do Pana należy świat, że do Niego należy wszystko, co go napełnia, to w tym momencie człowiek z tego doświadczenia woła: zbaw mnie, a będę zbawiony. Ocal mnie, a będę ocalony. I nawet jeśli by przyszło życie stracić w tych okolicznościach, to ten, który schodzi z tego świata z imieniem Pańskim na ustach, do nieba jest wprowadzany. Pięknie, moi drodzy, naprawdę jest to ta dzisiejsza liturgia. My dzisiaj mamy przed sobą, przed naszym ołtarzem, zobaczcie, my mamy wystawione te cztery główne relikwie, tych czterech świadków wiary, którzy poszli drogą Bożą, którzy tam w niebie są i tam w niebie mówią o naszej mosińskiej parafii. I tam w niebie mówią o nas, o naszych sprawach. Jest ojciec Mikołaj, biskup, zwycięzca, święty Jan Paweł II, święty Antoni, święty Zygmunt Szczęsny Feliński. Każdy z nich ma swoją rolę do wypełnienia wśród nas. Dzisiaj macie ich przed oczami. Macie ich przed oczami, aby mówić: Boże, dziękuję Ci za ich życie. Dzisiaj macie też przed ich oczami, moi drodzy, po to, żeby obudzić sobie pragnienie, muszę sobie przypomnieć ich życie. Muszę jeszcze raz przyjrzeć się, przemyśleć, czego od nich mogę się nauczyć. W czym mogę, które sprawy mogę ich wstawiennictwu powierzyć. Kandydaci do nieba, siostro i bracia, Twój Pan, Twój Bóg mówi o sobie, że jest Zbawicielem. Do Niego należy ziemia, wszystko, co ją napełnia. Także w trudnym czasie dziś jesteś zaproszony, jesteś zaproszona, aby do Niego zwracać się z prośbą o ratunek. Dla Ciebie i Twoich bliskich. Kiedy doświadczasz próby, On jest z Tobą. A ci, którzy byli przed nami, ci, których wspominamy i przywołujemy jako orędowników i wstawienników, Oni niech służą tam w niebie, naszej wspólnocie. Niech wypraszają to, czego najbardziej potrzebujemy. Na pewno dla Bożej chwały, ale też i dla naszego duchowego pożytku. Amen.